Nazywam się Monika Różycka i zapraszam do wysłuchania audycji Przygody startupów. Dziś u mnie Robert Bodendorf, zachodniopomorski przedsiębiorca, wiceprezes Rady Przedsiębiorców, czyli organizacji zrzeszającej przedsiębiorców i pracodawców, która, jak zapisane zostało na waszej stronie internetowej, broni interesów przedsiębiorców przed szkodliwymi regulacjami i unicestwieniem. Czy przedsiębiorcy potrzebują obrony? Czy przedsiębiorcy umierają? Czy dlatego nie rekomendujesz dziś studentom zakładania własnej działalności gospodarczej? Bo studenci są pełni pomysłów, pełni pasji, sił do zakładania nowych działalności, startupów. Jak wygląda sytuacja w tym zakresie? Rekomendujesz zakładanie czy niekoniecznie?
Absolutnie rekomenduję zakładanie działalności gospodarczej i zachęcam wręcz do tego i, i wręcz y, mogę w jakiś sposób pomóc jako, jako ja, jako organizacja i wiele innych organizacji zrzeszających przedsiębiorców różnie, również będzie rekomendować i zachęcać do tego i wspomagać. Natomiast z drugiej strony my apelujemy y, oczywiście do rządzących, do y, twórców prawa, aby powstrzymali to, te, to regulowanie rynku i a wręcz przeregulowanie, ponieważ w tej chwili prawo, które funkcjonuje i które obowiązuje przedsiębiorców, raczej stwarza warunki do prowadzenia w doskonały sposób działalności korporacyjnej w Polsce, a nie do prowadzenia małego biznesu. Ale tu mówimy tylko o regulacjach prawnych, które na co dzień przeciętnego przedsiębiorcy nie dotyczą. One stykają, dotykają przedsiębiorców wtedy, kiedy jest jakiś problem, kiedy urzędnik zauważy jakiś, jakieś, powiedzmy, że niedociągnięcie albo urzędnika zdaniem niedociągnięcie w działalności gospodarczej, albo gdy trzeba <laughs> zapłacić zbyt wysoki podatek i ten przedsiębiorca nie ma pieniędzy w danym momencie na uregulowanie tego podatku. To wtedy zaczynają się faktycznie problemy. No albo jest jakaś działalność reglamentowana, regulowana, to wtedy też przedsiębiorcy na to narzekają. Natomiast codzienność przedsiębiorcy to jest zupełnie co innego. To jest każdy dzień pełen wyzwań, każdy dzień pełen oczywiście różnych problemów do, do rozwiązania, ale też takiej motywacji do tego, żeby się rozwijać, żeby działać, żeby coraz lepiej współpracować, czy to z klientami, partnerami, pracownikami. Także tu jest dużo wyzwań, dużo ciekawego się dzieje w każdej działalności gospodarczej.
A jak rozpoczęła się twoja przygoda z prowadzeniem firmy? To znaczy, jak to było na samym początku? Czy jakie, jeśli popełniałeś błędy, których mogłeś uniknąć, co byś poradził naszym studentom?
Ja, żeby było śmieszniej, to zaczynałem swoją karierę w ogóle zawodową jako e, pracownik urzędu. E, I co prawda ja każdemu rekomenduję, żeby najpierw pracować gdzieś. Czy to będzie urząd, czy firma prywatna, to już pozostawiam do wyboru studenta, czy też absolwenta. Natomiast Generalnie zachęcam do tego, żeby najpierw popracować w jakiejś innej firmie czy instytucji, żeby zobaczyć, jak wygląda funkcjonowanie y, y, pracowników, jak wygląda funkcjonowanie organizacji, jak wygląda praca, jak wygląda organizacja pracy i żeby
Może popracować w branży, której później chcielibyśmy zakładać naszą działalność.
to by było najlepsze. Ja akurat trafiłem trochę przewrotnie, bo do, tak jak powiedziałem, do urzędu, w którym no, angażowałem się w tak, no i mamy <laughs> ciekawe doświadczenia, ale one wcale nie były złe, one były bardzo oczywiście dobre i korzystne i ja sam, i porządkujące, tak, tak.
No to tak jak ja też zaczynałam w urzędzie. Takie porządkujące, pokazujące, jak to działa ze strony tej drugiej.
I, i tu znowu może, może wtrącę, że, że osoby, które jednak stawiają na ten porządek, na, na to, żeby pra- pracować w sposób zorga- dobrze zorganizowany, sproceduryzowany, to, to praca w urzędzie wcale nie jest złym wyborem, także żeby ktoś się też nie bał tych, tej pracy w urzędzie, bo to jest praca...
No teraz akurat jest sporo wakatów w urzędach.
U... Tak, i więc, więc nie, nie, nie bójmy się tego, a na pewno można się wiele nauczyć i wiele doświadczeń zdobyć. Zresztą jak, jak te, dany urząd będzie wpisze się w pasję danego studenta czy absolwenta, to, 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 to oczywiście, że, że można mieć z tego satysfakcję i spełniać się w tej roli. Natomiast ja oczywiście zachęcam do pracy w prywatnych firmach i to jeżeli ktoś będzie prowadził działalność, czy to związaną z marketingiem, czy, czy z informatyką, czy może z jakąś produkcją, to warto, na, na co zwróciłaś uwagę właśnie, żeby popracować w takiej firmie, która jest bliska temu naszemu marzeniu, czy, czy tej naszej pasji i żeby tam spróbować sił swoich i spróbować dowiedzieć się w ogóle, jak funkcjonuje tego typu działalność. Ja, tak jak powiedziałem, moja, moje początki były takie, że ja się od razu pasjonowałem informatyką i wszyscy to widzieli dookoła, więc angażowali mnie w projekty informatyczne różne. Niektóre projekty były takie, że ja się musiałem no, oczywiście bardzo wielu rzeczy uczyć. Natomiast no, na tyle byłem ambitny i aktywny, że, że mi to sprawiało ogromną radość i satysfakcję. I w końcu zostałem szefem działu informatycznego w tejże instytucji. I na tyle się zaangażowałem w tę pracę, że <laughs> siedziałem niekiedy całymi dniami do wieczora i realizowałem różnego rodzaju projekty. Natomiast w pewnym momencie przyszła taka, taka refleksja, i, a wręcz wiadro zimnej wody wylane na głowę, że po pierwsze nie, nie do końca byłem doceniany za to, co, co robiłem. Po drugie, niektórym osobom się wręcz to nie podobało, bo to były lata dziewięćdziesiąte, gdzie informatyka w ogóle wchodziła do urzędów, do, do firm.
Czyli komputery często zastępowały etaty i, i powodowały, że niektóre osoby po prostu no, no, bały się tych komputerów, bały się tej informatyki.
No teraz to nie do pomyślenia. Mamy już sztuczną inteligencję.
Tak, nawet mamy sztuczne...
Teraz boimy się sztucznej inteligencji.
Teraz boimy się sztucznej inteligencji, a nie samych komputerów. I to spowodowało, że ja zacząłem marzyć o tym, żeby u siebie po prostu pracować, żeby otworzyć własną działalność. Do tego też się przymierzałem jakiś czas, bo zastanawiałem się, jak to zrobić, żeby w ogóle zauf- zaufanie zdobyć do siebie, do swojej firmy. I dlatego na początku w ogóle myślałem o tym, żeby otworzyć sklep komputerowy, bo, bo marzyłem o tym, żeby otworzyć firmę informatyczną, ale wiedziałem o tym, że jak pójdę po prostu do klienta i powiem, ja chcę informatyzować twoją firmę, czy pana firmę, czy pani firmę, no to ktoś powie, no, no fajnie, ale, <laughs> ale przyjdź za ileś tam lat, jak się nauczysz tego. Więc y, zrobiliśmy najpierw tak, y, a mówię zrobiliśmy, bo mi wiele osób dookoła też pomagało y, y, mentalnie czy, czy psychicznie wspierało.
Rodzina czy znajomi?
Rodzina, rodzina i znajomi, tak głównie żona i znajomi. I, i, i rozmawialiśmy dużo o tym, jak to w ogóle przeprowadzić. No i najpierw otworzyłem ten sklep komputerowy, który miał pełnić rolę takiego marketingu, czyli, czyli to był taki, taka pierwsza działalność, która miała rozpropagować markę naszej firmy i spowodować, żeby ludzie zaczęli się interesować tą firmą i utożsamiać ją z komputerami, z informatyką. No i, i, i to się udało, bo, ponieważ sprzedaliśmy tysiące komputerów, wiele firm u nas kupowało też sprzęt komputerowy, a te firmy, które kupowały sprzęt komputerowy, stawały się naszymi klientami na usługi informatyczne. Jak skorzystali z naszych usług, to stawali się klientami na stałą opiekę informatyczną. Często później wdrażaliśmy im różne rozwiązania i serwerowe, i systemy E R P, więc ta współpraca pączkowała, aż w końcu no, przyszły czasy, że, że sprzedaż internetowa zdominowała rynek. Generalnie każdy prawie kupuje <laughs> sprzęt komputerowy przez internet. Wtedy jeszcze markety te elektroniczne ze sprzętem elektronicznym bardzo się rozwijały, więc to też była ogromna konkurencja. Więc my całkowicie z biegiem czasu przekształciliśmy swoją działalność w, w działalność usługową, a sklep komputerowy no, przestawał istnieć. Więc
Czyli taki model od działalności handlowej do usługowej.
tak, tak, typowo.
Kupiłeś u nas komputer, no to teraz właściwie zaraz tutaj roztoczymy nad tobą opiekę, jeżeli chodzi o software.
Tak jest. I tak pracowaliśmy nad klientami, że nawet jak ktoś kupił myszkę, to już był w naszej bazie i później z nim rozmawialiśmy o różnych y, nowych możliwościach, szczególnie o tych usługach.
Okej, ale chciałam właśnie jeszcze dopytać, to jakie błędy, czy popełniłeś wtedy jakieś błędy, czy może później na kolejnym etapie, czy może niekoniecznie w obszarze takim merytorycznym związanym z tą branżą, ale może jakieś bardziej komunikacyjne, Czy, czy rekomendowałbyś naszym studentom jakieś rozwiązania na ten sam początek albo bądź w trakcie, jak już ten biznes jest rozwijany?
Całe mnóstwo błędów popełniłem. Oczywiście nie miałem dostępu do wiedzy, do której teraz jest dostęp. I to można tak powiedzieć, że, że teraz y, y, warto korzystać z tych źródeł i, i y, czy to naukowych, czy po prostu porad innych przedsiębiorców związanych przede wszystkim z planowaniem biznesu. Zaplanowanie biznesu, stworzenie modelu biznesowego, budżetowanie, czyli pilnowanie pieniędzy, planowanie z jednej strony przychodów ze sprzedaży, z drugiej strony kosztów, czuwanie nad komfortową płynnością finansową, czyli czuwanie nad należn- regulowaniem należności od klientów, regulowaniem zobowiązań oczywiście do dostawców, regulowaniem wynagrodzeń. To, to też jest... Ja miałem niestety takie um, słabe momenty, że w, w bieżączce, czyli w, w ramach biegania za kolejnymi klientami, kolejnymi sprzedażami, zdarzało mi się, że nie dopilnowałem, żeby klient mi zapłacił w terminie i to czasami były duże kwoty. Jak nie zapłacił mi klient, to ja nie mogłem zapłacić dostawcom, jak nie mogłem zapłacić dostawcom.
No ale to, to są takie problemy, które powodują czasem, że można zaliczyć plajtę, po prostu mówiąc kolokwialnie.
Oczywiście, że plajtę, nie mówiąc o tym, że wiele nieprzespanych i przepłakanych nocy, ale też, ale to dlatego, że
No właśnie, jak tego uniknąć? Czy są na to sposoby?
tak, i, i tutaj znowu w latach tam powiedzmy dziewięćdziesiątych nie było takiej wiedzy, czy dostępu do takiej wiedzy, natomiast teraz można korzystać z tej wiedzy. My wiele lat temu wdrożyliśmy na przykład procedury windykacyjne, które u nas są przestrzegane, a one też wynikały z doświadczeń innych firm.
Mhm. Okej, ale na przykład jeżeli taki student, młoda osoba zakłada działalność, no to narażona jest na to, że jeżeli któryś kontrahent na początku nie zapłaci, no to szczerze mówiąc może się z tą działalnością pożegnać. I czy jest jakiś sposób, żeby się przed tym zabezpieczyć na tym początku rozwoju działalności?
Tak, no ja zachęcam właśnie do tego, co powiedziałem, czyli od razu uruchomić procedury windykacyjne, ale procedury windykacyjne, może to, to strasznie brzmi, tak, ale to, to chodzi o to, że u nas na przykład to funkcjonuje w ten sposób, że my jak wystawiamy fakturę klientowi i ta, ta faktura ma termin płatności, czyli wystawiamy fakturę i klient ma zapłacić dopiero tam powiedzmy po czternastu dniach.
No właśnie, co to znaczy konkretnie, tak?
To pilnujemy, żeby dać temu klientowi, oprócz wysłania informa- faktury, to dajemy informację klientowi po czternastu dniach, dzisiaj upływa termin płatności za fakturę. Przypominamy się, jeżeli oczywiście ten klient nie zapłacił, bo jeżeli zapłacił, to, to anulujemy ten, ten, tą wysyłkę. Natomiast jeżeli nie zapłacił, to przypominamy się, jeżeli tam mijają kolejne trzy dni, powiedzmy w tej chwili chyba trzy dni, to wysyłamy kolejne przypomnienie i, i, i grzecznie, w sposób taki dyplomatyczny, czasami z humorem przypominamy o tym, żeby, żeby klient nam zapłacił. Jeśli ten klient nie płaci dłużej, powiedzmy niż dwa tygodnie po terminie, to wszczyna, wszczynamy bardziej takie już prawne kroki, czyli już te komunikaty są mniej e, takie grzecznościowe i przyjazne, tylko bardziej po, po prostu powołujące się na przepisy prawa i żadnej tam nie ma agresji oczywiście, tylko, tylko powoływanie się na, na przepisy i, i też no, informujemy o tym, że, że wstrzymujemy wykonywanie usług dla danego klienta.
Przyjazne.
I to powoduje, że zdecydowana większość klientów absolutnie traktuje poważnie te nasze informacje i, i, i płaci terminowo. A tam, jeżeli ktoś nie płaci terminowo, to już rozmawiamy indywidualnie i osobiście. Ale ja zaznaczę, żeby to też nie przestraszyć, że to dotyczy w zasadzie tylko tych działalności business to business, czyli jeżeli wystawiamy komuś fakturę z tak zwanym odroczonym terminem płatności. W przypadku sprzedaży takiej działalności B dwa C, kiedy mamy styczność z takim konsumentem końcowym, to my w zasadzie realizujemy transakcję w ten sposób, że sprzedajemy komuś, a ktoś nam od razu płaci, albo jeszcze odwrotnie, że ktoś nam płaci, a my dopiero dostarczamy daną usługę czy towar, więc nie, nie wszystkich dotyczy, ta, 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 nie, nie, nie wszystkich dotyczą problemy z zachwianiem tej, tej płynności finansowej ze względu na niepłacących klientów. Natomiast mimo wszystko każdy przedsiębiorca powinien pilnować swojej sytuacji finansowej, żeby pilnować kosztów i przychodów i żeby wiedzieć, czy w ramach tych pieniędzy, które na bieżąco dostaje, czy jest w stanie regulować zobowiązania, bo jeżeli tutaj następuje jakieś zachwianie tej płynności finansowej, to kłopoty są no, nieodzowne.
Mhm, czyli radzimy naszym studentom, żeby te y, przychody, koszty, zyski na bieżąco tego.
Na bieżąco pilnować. Najlepiej sobie ustawić jakieś wskaźniki. Ekonomiści na pewno wiedzą o tym, jak, jak sobie takie analizy prowadzić i warto poświęcić czas na to na każdym etapie prowadzenia firmy. I czy to jest się menedżerem zatrudnionym u kogoś, czy prowadząc własną firmę, to takie wskaźniki, takie jakieś raporty trzeba sobie zaprojektować, poświęcić na to czas, żeby je zaprojektować, aby na bieżąco, najlepiej nawet codziennie zerkać w ten wskaźnik, jakiś wykres, w jakiś raport i pilnować tej sytuacji. I wtedy wiemy, że panujemy i bardziej możemy proaktywnie działać na, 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 na przyszłość naszego działu czy naszego, naszego przedsiębiorstwa.
A co uważasz za swój największy sukces w przedsiębiorczości?
Myślę, że y, największym sukcesem jest to, że w ogóle firma, ta podstawowa, główna firma, którą założyłem, funkcjonuje, a wręcz się rozwija.
Łącznie wdrożyła około pięciuset systemów informatycznych, jakby policzyć wszystkie oprogramowanie, jakie, wszystkie programy, jakie wdrażaliśmy, to, to myślę, że było około pięciuset wdrożeń. Niedawno to nawet liczyliśmy. Obsługujemy około sto firm, więc to jest oczywiście dla mnie sukces osobisty, a na dodatek w przyszłym roku obchodzimy dwudziestopięciolecie, więc to też jest taka, taka fajna, taki fajny moment i, i, i fajna refleksja. Natomiast z drugiej strony też ja osobiście cieszę się z tego, że ta moja działalność też jest zauważana na zewnątrz, czyli zapraszany jestem do różnego rodzaju organizacji zrzeszających przedsiębiorców, często do pełnienia roli członka zarządu, często jestem zapraszany jako konsultant czy doradca, a to znaczy, że, że, że jakieś tam sukcesy udało się osiągnąć, więc myślę, że takich spektakularnych jakichś sukcesów to, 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 to nie mam, nie, nie mam się czym pochwalić, jestem przeciętnym przedsiębiorcą, takim jak każdy inny, tyle że no, no, yy, no już z wieloletnim doświadczeniem.
No, zgodnie z takimi wytycznymi firma uważana jest za firmę dojrzałą, jeżeli przetrwała trzy i pół roku. No, twoja przetrwała o wiele, wiele więcej. Dwudziestopięciolecie, no to już jest takie, powiedzmy sobie, zacne wydarzenie. No to podziel się tą receptą na sukces z naszymi studentami, żeby po prostu wiedzieli, co powinni robić, żeby też móc świętować takie sukcesy w przyszłości.
Ja być może, że będę się powtarzał, ale to planowanie biznesu, czyli zaplanowanie przede wszystkim tej, tej, tej działalności od, od samego początku, czyli co ja chcę tak naprawdę robić w tym biznesie, co chcę osiągnąć, jaki to będzie miało wpływ na otoczenie, czy, czy moi klienci będą na pewno chcieli kupować to, co ja będę chciał robić, czy, mo-, czy pracownicy, których będę chciał zapraszać, czy współpracownicy, których będę chciał zapraszać do wspólnego realizowania tego mojego biznesu, czy będą mieli jakąś motywację do tego, żeby zaangażować się w ten mój wspólny biznes, jeżeli, jeżeli mówimy o otwieraniu działalności gospodarczej. To to są, to, to są takie podstawy, żeby wiedzieć, do czego, do czego zmierzamy. Ale cała działalność powinna być zaplanowana, począwszy od zorganizowania pracy, przede wszystkim sobie, ale też jeżeli chcemy zatrudniać pracowników, to pracownikom, zaplanowania finansów, czyli zbudżetowanie, no, to ujęcie w cyfrach tego, co, co chcemy właśnie osiągać pod względem przychodowym, kosztowym, ale też, tak jak mówiłem, to, te, tej, pilnowanie tej płynności finansowej. Ja osobiście um, uważam, że dużo w moim biznesie pomogły kontakty w ramach tych organizacji zrzeszających przedsiębiorców. Czyli właśnie czy to uczestnictwo w spotkaniach, czy czy współpraca z wieloma przedsiębiorcami w jakichś projektach nawet społecznych, charyta- charytatywnych również. To też przyczyniło się do tego, że wiele osób poznałem. Część z tych osób albo została moimi klientami, albo zostali partnerami biznesowymi, że wspólnie realizowaliśmy jakieś przedsięwzięcia. Natomiast no, to, to najważniejsze, co, mm, co powinno przyświecać każdemu przedsiębiorcy, to pilnowanie, aby, albo też no, pilnowanie, dobrze, to jest dobre słowo, ale też powodowanie, żeby klienci u nas chcieli zawsze kupować, żeby zbudować to zaufanie, budować cały czas to zaufanie i powodować, żeby chcie-, klienci chcieli kupować nasze, czy to usługi, czy towary, w zależności od tego, jaką działalność chcemy prowadzić. I żeby właśnie myśląc o, o danym towarze czy danej usłudze, pomyśleli sobie, że właśnie u nas kupią.
No tak, tylko że to jest chyba to, ta najtrudniejsza część, żeby tych klientów najpierw zdobyć, a później ich y, kusić y, i przywiązać, mówiąc kolokwialnie. Y, natomiast no, mówisz o tym planowaniu, to jest ważne oczywiście, tylko że my wiemy, że wokół y, możemy sobie zaplanować różne rzeczy, a wokół nas y, jest otoczenie zmienne, niepewne, złożone, niejednoznaczne i nie wiemy, co się wydarzy, kiedy i dlaczego często, więc też to nie jest takie proste.
A szczególnie te osoby, które planowały sobie działalność, jakieś przedsięwzięcia biznesowe, powiedzmy pięć lat temu i nagle przyszła pandemia i w ogóle przewróciła wszystko do góry nogami, to to są takie sytuacje właśnie strasznie trudne i, i pewnie nawet jak się dużo mówi o zarządzaniu ryzykiem czy zarządzaniu zmianą, to pewnie nikt nie wyobraził sobie aż takiej sytuacji jak lockdown czy...
Tak, tak. Tak, tak. Także myślę, że to, co powiedziałeś, to jest też ważne, żeby też może taka elastyczność, bo y, była, y, bo przecież tak jak nawiązałeś do pandemii, y, przedsiębiorcy, którzy sprzedawali kuwety dla kotów, y, przebranżowili się i potrafili sprzedawać maseczki, prawda?
Tak, i ale właśnie to, to jest tak, że jeżeli mam zaplanowany ten biznes i, i on idzie zgodnie z moją wizją, tak jak ja sobie zaplanowałem i robię wszystko, aby to zrealizować ten swój plan, to jest większe prawdopodobieństwo, że odnajdę się w sytuacji nawet, która, y, która wynika z jakichś tam zmian, czyli pojawia się taka pandemia, ja produkowałem kuwety, ale ja chcę nadal, mam plan biznesowy i zamiast kuwet <laughs> będę produkował maseczki albo właśnie jakieś y, inne elementy związane właśnie z, z pandemią. Już trudno mi w tej chwili wymyślić, podać jakiś przykład, ale, ale te maseczki są pięknym przykładem, że ktoś, kto produkował zupełnie coś innego albo w ogóle zajmował się czymś innym, bo często firmy szkoleniowe zaczęły produkować <laughs> maseczki.
Mhm. Tak, zgadza się. I to może, czy to nie jest też tak, że właściwie powinniśmy mieć kilka planów W gruncie rzeczy w dzisiejszych czasach.
Tak? Tak, tylko właśnie jak to zrobić? Jak z-
Scenariusze, budować scenariusze.
Mhm. Tylko jak to z- zrobić, żeby mieć kilka planów, to, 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 to jest oczywiście wyzwanie, ale ono nie jest możliwe, bo nie jest niemożliwe. Nie jest niemożliwe. Bo jeżeli zrealizujemy jeden plan i jeden scenariusz, to dużo łatwiej nam zrobić drugi scenariusz. Natomiast jest duże prawdopodobieństwo, że, że jeżeli nie, nie opracujemy tego pierwszego planu, to ym, zderzymy się z rzeczywistością, która ym, może y, doprowadzić do tego, że my się poddamy w, te, w pewnym momencie, bo jeżeli będziemy działać tylko reaktywnie i, i, i zachłyśniemy się jakimś tam y, ta, daną sytuacją, bo, bo wprowadziliśmy jakąś usługę na rynek i nagle znalazło się dużo klientów, my się tym zachłyśniemy, ale nie mamy planu co dalej, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że ten, ten biznes niestety się nie, no nie rozwinie, a spotka nas wiele, spotkać nas może wiele przykrych sytuacji. Natomiast jeżeli ten plan mamy, to my sobie z tym poradzimy. Tak jak w życiu, tak jak w nauce. Jeżeli mamy własny plan na, na, na naukę, na <laughs> zdanie tych egzaminów, to sobie z tym poradzimy. A jeżeli nie mamy planu, to często zostawiamy na ostatnią chwilę.
No tak, chyba że skorzystamy z jakiejś pomocy, będziemy mieli kilka planów, albo też będziemy po prostu modyfikować ten własny plan. Nadchodzą święta Bożego Narodzenia, Gwiazdka. I ja chciałam się ciebie zapytać, Robert, co kupujesz pod choinkę dla swoich najbliższych i dlaczego?
Mam straszne problemy zawsze z tym. Ja jestem do przesady pragmatyczny, więc ja zawsze myślę o jakichś takich prezentach bardzo przydatnych i, i często kupuję nawet swoim dzieciom szkolenia, <laughs> jakieś dostępy do szkoleń. Często badam co, wcześniej, co, co, co jest im potrzebne. Natomiast mam straszny problem z kupowaniem takich prezentów jak ubrania, perfumy czy jakieś kosmetyki.
No ale tak bardziej rozwojowo po prostu patrzysz.
Tak, bardziej, bardziej patrzę rozwojowo, bo wtedy wiem, że, że no może to się przydać, chociaż nie zawsze tak jest, bo często widzę minę <laughs> kogoś z rodziny, że kupiłem znowu jakieś szkolenie nudne. Ale nie, nie, oczywiście tam żart, żarty.
Nie no, myślę, że teraz jest taka oferta szeroka, że można coś ciekawego znaleźć, to co będzie interesowało.
Tak, i można, i naprawdę. A wręcz zdarzyło mi się tak, że, że syn mi powiedział, że bardzo był szczęśliwy z tego, że, że dostał taki prezent, więc y, y, ja, y, tak jak mówię, bardziej poszukuję takich prezentów, ale do tego, do tych szkoleń to też zawsze przygotowuję jakąś paczuszkę taką z, z drobiażdżkami, które y, często kupuję u, u rękodzielników. Ja bardzo lubię y, wspierać rękodzielników, y, rzemieślników i, i jakieś takie Dro-, drobne prezenty, a nie zawsze bardzo drobne, ale pakuję do tej paczuszki i one też sprawiają dużo radości, bo są indywidualne, są takie.
Mhm. No, rękodzieło dziś jest cenione i wiele takich nowych startupów też powstaje w, w tym zakresie.
I to bardzo cieszy, że właśnie nawet startupy się tym interesują.
Tak. No oczywiście są takie małe, żeby później były to nazwane y, prawdziwymi startupami, muszą efekt skalowalności osiągnąć, no a i być jakieś przełomowe, tak? Wprowadzać y, innowacyjne elementy w swojej, w swojej działalności. No ja chciałam jeszcze zapytać na koniec, jak uważasz, co czeka przedsiębiorców w najbliższej przyszłości? Może co, jaki prezent ty chciałbyś dostać jako przedsiębiorca?
To zależy od kogo, bo od polityków no, chciałbym otrzymać zrozumienie dla przedsiębiorczości, dla przedsiębiorców i, i zrozumienie dla, dla tej sytuacji, którą, którą wytwarzamy, bo my jako prywatni polscy przedsiębiorcy tworzymy około dwóch trzecich polskiego P K B, zatrudniamy trzy czwarte wszystkich pracujących i płacimy większość podatków do budżetu. Natomiast mamy poczucie takie, że ciągle nam się dokręca tę śrubę, bo podatki są bardziej podwyższane niż obniżane albo doda- dodawane są nowe podatki, natomiast regulacji dochodzi coraz więcej. I my się już nie boimy nawet o siebie, bo my jako ci do, doświadczeni przedsiębiorcy, którzy już po dwadzieścia lat prowadzą firmy, to my o siebie tak bardzo się nie martwimy. Martwimy się o tych właśnie młodych ludzi, którzy teraz albo zac- zaczęli prowadzić działalność, albo dopiero zaczynają, albo myślą o założeniu działalności gospodarczej. To chcielibyśmy, żeby to prawo i ten, ten klimat dla przedsiębiorczości był taki jak choćby w Estonii czy, czy w tego typu krajach.
Estoński C I T.
No, no, no estoński C I T, tak, wprowadzili słynny. Natomiast tam ogólnie przyjazność przedsiębiorcom jest ogromna, ale to też dlatego, że ludzie, którzy w pewnym momencie doszli do, do władzy, to byli przedsiębiorcy, bardzo młodzi przedsiębiorcy, którzy, którzy mieli doświadczenie to biznesowe i wiedzieli, co, co trzeba zrobić, aby to prawo uprościć dla przedsiębiorców i stworzyć przyjazne warunki do prowadzenia biznesu. I tego życzę. Natomiast to, te, tego życzę wszystkim nam. Natomiast studentom Uniwersytetu Szczecińskiego życzę szczególnie, żeby odważyli się i mieli pomysł na to, żeby otworzyć swój biznes, a, a ten biznes najlepiej otworzyć w takim zakresie, w jakim się po prostu pasjonujecie, interesujecie. Jeżeli biznes będzie związany z waszą pasją, z waszymi zainteresowaniami, to zawsze sobie poradzicie, bo to, jak prowadzić firmę, to sobie doczytacie, skorzystacie z różnych poradników, natomiast jeżeli będziecie się tym interesować, co robicie, to w pewnym momencie Zostaniecie zaproszeni, tak jak ja na przykład dzisiaj, do waszego radia i będziecie mogli opowiadać o swojej historii.
Jest takie porzekadło, że realizuj swoją pasję, a nie przepracujesz ani jednego dnia.
Tak jest. I moim zdaniem to się sprawdza. Ja, ja do tej pory uważam, że, że cały czas realizuję swoje pasje i, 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 i przez to ja nie męczę się pracą.
I tego życzymy naszym studentom. Moim gościem był dziś Robert Bodendorf, zachodniopomorski przedsiębiorca, wiceprezes Rady Przedsiębiorców. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.